Witamy w dwudziestym czwartym odcinku Usteckiego Przeglądu Sportowego. Rafał, co dzisiaj zaplanowaliśmy?
No dziś mamy dawno niewidzianych gości, porozmawiamy o piłce, o lekkiej atletyce oraz o tenisie.
Czyli porozmawiamy z
Kordianem Wróblewskim,
Lucyną Kuklińską-Nurkowską oraz...
Sebastianem Sikorą.
Zapraszamy.
Pierwszym naszym gościem jest Sebastian Sikora, dawno u nas niewidziany. Witam serdecznie, Sebastianku.
Dzień dobry.
Sebastian, minęło kilka dni od naszego meczu ze Szwedami. Jesteśmy w Mistrzostwach Świata, jest już po losowaniu. Jak oceniasz tak już troszkę na chłodno te nasze szanse w Katarze?
No wiesz, no to jest piłka nożna, także tutaj wszystko może się zdarzyć. Tak jak weszliśmy yy, trochę niespodziewanie, można powiedzieć, bo tam yy, wiadomo było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale to są mistrzostwa, które yy, wyłonią nowe, nowych zwycięzców i nowych przegranych, więc tu się wszystko może zdarzyć. Yy, no co, Argentyna, bardzo mocny zespół, yy, czwarta w rankingu FIFA, zdobyła drugie miejsce w, w eliminacjach, tak, zaraz za Brazylią, więc będzie bardzo silna, żadnego meczu nie przegrała, z tego co wiem, u siebie, <clears throat> znaczy w tych eliminacjach. Arabia Saudyjska praktycznie u siebie grają, także będzie bardzo mocna, mimo że zajmuje bodajże czterdzieste dziewiąte miejsce w rankingu FIFA, ale, ale jednak będzie ich niosło to wszystko, cała ta publiczność i praktycznie ta gra u siebie. No i Meksyk. No Meksyk no, zajął z tego co wiem to drugie miejsce u siebie, zaraz za Kanadą. Też, też dosyć mocny przeciwnik. No i zobaczymy. Bardzo...
Za chwilę rozpoczynają się sezon na zielonej trawie. W zimie obserwowałem wiele turniejów, w których grała twoja akademia. Widać, że ruch jest spory. Co aktualnie dzieje się w akademii?
No tak, dzieje się. Tak. Staramy się, żeby się działo, żeby dzieciaki się rozwijały, żeby młodzież się rozwijała. <clears throat> Generalnie przygotowujemy się do rundy rewanżowej wiosennej, czyli już ten weekend zaczynamy cztery mecze junior D jeden, D dwa, C, C dwa i E, i E bodajże, czyli grupa rocznik dwa tysiące dwanaście jedzie do Lęborka. D, D jeden spotykamy się z Echo Biesowicem. Biesowice to jest sobota, niedziela C dwa gramy z Bruskowem Wielkim i D jeden, i D jeden z Bykami Słupsk, więc co weekend praktycznie mamy trzy cztery mecze tej rundy właśnie rewanżowej. Do tej pory rozegraliśmy parę, parę turniejów tutaj w okolicy.
Gramy też jakieś sparingi wewnętrzne pomiędzy grupami, młodsi na starszych, starsi na młodszych, więc to, to sobie ustawiamy, żeby gdzieś trochę tych gier rywalizacji czy wewnętrznej, czy gdzieś zewnętrznej było. Głównym celem jest cały czas, ja będę promował tą naszą ideę Akademii Chcesz to grasz. Głównym celem jest radość z piłki nożnej.
Mam nadzieję, że się nie pogniewasz. Powiem, że też trochę inne wyzwanie cię czeka, już typowo prywatne, no bo drugi raz zostaniesz tatą.
A tak, takie prywatne widzę pytanie padło. A to jest, trochę się tak zastanawiałem, <laughs> czy, czy, padnie, czy padnie to pytanie. Tak, o, tak, drugi raz zostanę tatą. Także cieszę się bardzo, że moja żona już niedługo będzie rodziła, także za półtorej miesiąca spodziewam się drugiego syna.
To co, my życzymy powodzenia w życiu osobistym, także tym na niwie sportowej i do miłego zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Naszym drugim gościem jest Lucyna Kuklińska-Nurkowska, trenerka L K S Jantar Ustka. Z Lucyną porozmawialiśmy między innymi o sezonie halowym.
Lucynko, chciałbym z tobą porozmawiać na temat sezonu halowego, bo lekkoatletyka to nie tylko otwarty stadion, ale również hala. Na początek może porozmawiamy o tej naszej lekkoatletyce lokalnej. Jakie były wasze starty w tym sezonie zimowym, jakie oceniasz?
To znaczy tak, sezon halowy zazwyczaj traktujemy jako taki przejściowy, tak? To jest taki jakby przerywnik przed sezonem letnim. Braliśmy udział w dwóch meetingach lekkoatletycznych halowych w Toruniu i, i, i dwójka naszych zawodników brała udział w halowych Mistrzostwach Polski U osiemnaście. To jest Aleksander Nurkowski i Paulina Wac. Paulina Wac świetnie sobie poradziła, weszła do finału B na dystansie sześciuset metrów, bijąc w tym świetnym swoim biegu i w eliminacjach, i, i w biegu finałowym swoje rekordy życiowe. Natomiast Olek, no, poszło mu, poszło mu słabiej, aczkolwiek na, pobiegł tam rekord życiowy. Może u Olka było to też takie może usprawiedliwienie taką zmianą, że on zmienił w tym roku kategorię swoją wiekową, z młodzika wszedł do starszej kategorii juniora młodszego. Ale uważam udział moich zawodników i w tych meetingach, i, i, i w Mistrzostwach Polski za, za udany. I na Mistrzostwach Polski seniorów również startował nasz zawodnik Modest Rękawek, gdzie również uzyskał swój rekord życiowy.
Rekordy życiowe, ja myślę, że to jednak jest poprawa, a nie coś, co jest ustecznione. Chciałbym teraz zapytać ciebie, jak oceniasz halowe Mistrzostwa Świata pod kątem ogólnie świata, ale także i występów reprezentantów Polski?
No, na pewno na, na halowych mistrzostwach świata padło super wiele takich bardzo ciekawych wyników światowych, ale jeżeli bym miała tutaj się odnieść do naszej reprezentacji, no to jak zwykle super występ naszych czterystumetrowców i dziewcząt na czterysta metrów, gdzie dziewczyny wywalczyły medal. Jeszcze Justyna Święty, Święty Estericz, czwarty, czwarte miejsce, trzeci raz z rzędu. No ale co, no, no, no super występ. Tak. Panowie czterystumetrowcy indywidualnie słabiej, ale w sztafecie pokazali, na co ich stać. Indywidualnie super, mega super występ naszej liderki tabel światowych, naszej wieloboistki Adrianny Sułek, gdzie pobiła, Boże, chyba siedemnastoroczny, przez siedemnaście lat nie był pobijany ten rekord Urszuli Włodarczyk w siedmioboju. Co jeszcze? No, Ewa, Ewa Swoboda, również czwarte miejsce, liderka tabel światowych, czwarte miejsce, aczkolwiek naprawdę super występ. No, no, nasi wie, wieloboiści, no nie ukrywam, że liczyliśmy po prostu na, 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 na więcej i Bukowiecki, i, i Haratyk, to, to było dziewiąte, dziesiąte miejsce, ale no, no cóż, taki jest sport.
Na zakończenie chciałbym zapytać, co się dzieje aktualnie w Usteckiej Szkole Biegowej, bo widzę, że cały czas tutaj biegacie, od nas wybiegacie i biegniecie w teren.
No tak, Ustecka Szkoła Biegania funkcjonuje, nieźle sobie radzi, może nie jest to już tak w, zawsze w tym okresie zimowym, to, to, to ta frekwencja nie zawsze wygląda tak, jakbyśmy chcieli. No wiadomo, wszyscy mają jakieś tam swoje obowiązki, ale, ale, ale cały czas to się kręci, cały czas biegamy.
Dziękując za rozmowę, my mamy nadzieję, że spotkamy się także na naszych biegowych Grand Prix w Ustce. Dziękuję serdecznie.
O polskim tenisie jest coraz głośniej na świecie, dlatego postanowiliśmy porozmawiać z Kordianem Wróblewskim, prezesem U T.
Kordianie, jesteśmy no, w drugim dniu historycznego osiągnięcia w polskim tenisie, bo po raz pierwszy polski zawodnik, a właściwie zawodniczka jest numerem jeden na listach światowych.
Iga Świątek. Świetny sukces, trzy turnieje rangi yy, tysiąc, tysiąc punktów wygrane z rzędu, numer jeden na świecie. Troszeczkę taki niektórzy kwestionują ze względu na to, że Ashley Barty zrezygnowała ze startów w do kontynuowaniu dalszej kariery, ale myślę, że to by w czasie za długo nie trwało. Iga dogoniłaby i, i tak zostałaby tym numerem jeden.
Dokładnie tak. Rezygnacja Ashley Barty to nie wina przecież Igi Świątek, ale można zauważyć, że także inne nasze reprezentantki, bo i Magda Linette coraz wyżej i wczoraj także świetny sukces Magdy Fręch, która pokonała jedenastą w tej chwili Petrę Kwitową na listach światowych, to ten nasz polski tenis coraz, coraz fajniej wygląda.
No Petra jest akurat dwudziesta dziewiąta na, na listach światowych, ale tak, oglądałem akurat wczorajszy mecz.
Magda wygrała. Ogólnie też osiągnęła historyczny wynik w swojej karierze, jest osiemdziesiąta czwarta aktualnie na świecie i systematycznie z pełną determinacją pnie się do, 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 w, tej, w tym rankingu coraz wyżej, do, do, do coraz, coraz większych, wyższych miejsc.
Nie tylko polskie dziewczęta, ale także panowie i Hubert Hurkacz i Kamil Majchrzak coraz lepsi, lepiej wyglądają w tych statystykach W A T. Powiedz mi, czy to ma przełożenie na tenis w Ustce?
Ja powiem o naszych panach troszeczkę więcej, rozwinę, rozwinę ten temat. W, zeszłym, w zeszłą niedzielę lub dwa tygodnie do tyłu w cyklu, w cyklu A T P, Tour A T P Challenger grało dwóch, dwóch zawodników polskich, Daniel Michalski i Kacper Żuk, grali w finałach. Niestety nie udało im się, nie udało im się wygrać. Wrócił Jerzy Janowicz po kontuzji, grał eliminację po bardzo ciężkim meczu. Niestety nie udało mu się awansować do bardzo silnie obsadzonego Challengera w Lugano. Kamil Majchrzak, pierwsza setka, super tenis, rozwija się chłop niesamowicie. Hubert Hurkacz, no, silny, silny, silny zawodnik, nie, nie, grający coraz pewniej, coraz mocniej, coraz szybciej. Postrachem jest, postrachem jest y, światowej czołówki, co świadczy o pokonaniu Andrzeja, Andrzeja Daniela Miedwiediewa, drugiej rakiety świata.
A czy ma to przełożenie na ustecki tenis?
Zainteresowanie w Ustce tenisem jest już od wielu lat coraz większe i z roku na rok y, przybywa tych dzieci i również osób dorosłych chcących uprawiać tą dyscyplinę. Każdy w domu chciałby mieć Igę Świątek albo Huberta Hurkacza, no, jeśli chodzi o dzieci. I życzę wszystkim rodzicom takich sukcesów.
Kończąc, życzę dużo zdrowia, bo będzie potrzeba, żeby tych wszystkich młodych adeptów po prostu uczyć tego tenisa.
Dziękuję bardzo i zapraszam wszystkich chętnych do uprawiania takiej dyscypliny jak tenis ziemny na korty w Ustce.
Na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie zapraszamy już na kolejny odcinek. Kiedy, Rafał?
Już za tydzień w środę i będzie to nie byle jaki odcinek, bo zapraszam na tak zwaną ćwiartkę, czyli na dwudziesty piąty odcinek Usteckiego Przeglądu Sportowego.
Do zobaczenia.